Hej, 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 hej! Dzisiaj na moim kanale będzie pierwszy odcinek z głosem i będzie odcinek taki, że kto gra graczowi... Nie, kto gra nubbowi prezent na Movie Star Planet... Nie, czekajcie. Jak ktoś da nubbowi prezent na Movie Star Planet, mówię jeden fakt o sobie. No, co to są za włosy? Fuj, nie podobają mi się, patrzę, jak tu łyso jest. Ogólnie już się nie, nie zaczęło nagrywać, ale wzięłam to konto, utworzyłam, jak nagrywałam, jak utworzyłam konto, ale zapomniałam, że dodać głosu, więc potem dopiero zobaczyłam w tym pięknym mikrofonku. Wy tego słuchaj nie, nie widzicie, ale ja widzę. Pierw sobie... Nie. Pierw sobie wezmę... Co się robi? Kawiarnię. Jezu, ja się boję, ja sobie faktów nawet nie wymyśliłam, może trzeci level, no fajnie. O, kawaretki są! Białe. Gówniane, ale dobra, trudno, bywa. Hej, da ktoś. Trzeba pisać do ludzi na czacie prywatnym. Hejka, dasz prezent. Jest <laughs> siedem dwa jeden, trzy, dobra. O, dziękuję. Dziękuję, e... Dziękuję bardzo i zobaczymy, co mi dała. I potem mi napisze, jak, jak mi napisze, jak mi napisze proszę, to powiem jej, że nagrywam. Ładne. I... A właśnie, muszę powiedzieć o sobie jeden fakt, a więc tak. E, w wieku chyba tam sześciu lat, nie, to w sumie nie, nie będzie fakt. Dobra, e, e, bardzo nie lubię siebie mieć w długich włosach, dlatego sobie ciągle ścinam i będę miała włosy takie jakby, jak macie do ramion, to będę miała, ja, nie, jak macie końcówkę głowy, to będę miała tylko trochę dłuższe, na pewno nie, nie ja do ramion. Tak, tak coś obok szyi, nie? E, I nagrywam. To jest, to jest chyba fakt o mnie, no tak. Nagrywam, będziesz na odcinku, moja kochana. Dawajcie jej grafy sami, osiem, dziewięć... Nie, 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 sami osiem, dziewięć, osiem, pięć, cztery. Dawajcie jej prezenty, bo bardzo mi ładne dała włoski. Mi się bardzo podobają. Dziękuję sami, pozdrawiam.
No. Tu, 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 tu. No i jeszcze napiszę jej, nagrywam odcinek. Albo nie, zobaczysz. Nie, zobaczysz, zobaczysz. Okej, teraz lecimy dalej. Jej. Hej, no stój! Co mi coś napisała? Heh. Tak, będziesz sławna, jak ktoś to zobaczy. E, hej, dasz preska. E. Hach, może jabłecznikowa, kurde. Kowa myspy. Tak właśnie. Nie mam szóstego levela, Boże! W sensie, nie, nie, nie. Nie chcę krzyczeć na innych, ale nie mam szóstego levela się, a nie, ona, ona chyba też nie ma. Dobra, dobra, ona też nie ma, Jezu! O, ja patrzcie, zapytamy tego księżyca, czy da mi prezent? Albo nie. Jej, ten, tego, co ma te U F O. No, no ja też nie mam. No to w sumie. Hej, dasz preska. He, już macie jeden fakt o mnie, więc chyba więcej na razie nie będzie, ale może, może ktoś da. Hej, da ktoś preska, prezy, K. Prezka. Coś to robi księżyc, boję się mnie. Monokuma, ui. Tiki, ui. Nie wiem, nie wiem, ale dobra. E, hej, dasz preska. Boże, to dasz mi się dziwnie napisało. Ale nie wiem, chodź, nie więc może będzie aktywna. O, hajs. Patrzcie. I to konto będzie dla was do zebrania. Może jak będę... Jak mi się będzie chciało w ogóle dać hasło. No. Ale dobra, to już trwa siedem minut, Boże, trochę dużo, a na razie dostałam tylko dwa prezenty od jednej osoby. Okej, to się widzę, to, to się widzę z wami dopiero jak ktoś mi da prezent. Hej, jestem i ktoś powiedział, że da mi prezent, więc do, do was jestem, czekałam jakoś pięć minut, ale okej. Okay. Ja tutaj się teraz się zapytałam, e, tutaj wszystkich się zapytałam, e, typu hej, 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 no i dała mi. Więc dziękuję bardzo, kocham cię, Gabasinka.
O, bo właśnie muszę powiedzieć jeden fakt o sobie teraz, dobra, trudno, zawsze coś, ale tak. Ubierz. Dobra, jest git, bardzo ładne. I ogólnie teraz tak, e, nagrywam. I teraz dam wam jeden fakt o mnie. E, więc tak, ja... Czekajcie, nie, jak to będzie fakt, to mnie nie bić, proszę, proszę nie bić mnie. Kto to jest jakiś Clash Forest? Okej, a więc tak. Mam... Nie, to będzie chyba złe. Dobra. Mam niebieski kolor włosów. Eee, mam niebieski kolor oczu. Okej, i e, przyjdę do was jak... E, e, jak po prostu... No, jak po prostu... O, czekaj, jak, o, jak będę, jak dostanę kolejny prezent. I już macie dwa fakty, więc fajnie, nie? Ja w sumie muszę jeszcze pomyśleć, ile to, to tak. Mam niebieskie oczy, to jest teraz fakt.